Dziś przedstawię Ci aż 20 zdań, z którymi w prosty sposób przełamiesz kontakt z drugą osobą i wybrniesz z każdej sytuacji. Cześć, z tej strony Alicja. Zawodowo zajmuję się uczeniem już od prawie 30 lat i dzisiaj bierzemy na warsztat wyrażenia, zdania, które mogą nas uratować w każdej sytuacji. Lubię Wam przedstawiać coś, żeby było tak w sposób zorganizowany, żebyście łatwo zapamiętali, a więc pierwsza kategoria to będą takie sytuacje, zdania uniwersalne i bezpieczne w każdej sytuacji. Pierwsze wyrażenie może znacie z filmów: fair enough, rozumiem. Kolejne, that's a good point actually, właściwie dobra uwaga, dobra uwaga, tutaj point oznacza uwagę. I see what you mean, rozumiem, o co chodzi. Zobaczcie, takie zdanie ciekawe, I hadn't thought of it that way, nie myślałem o tym w ten sposób. Jeżeli ktoś Was zapyta o samopoczucie nie musimy tylko pytać takim standardowym pytaniem how are you today? Bo pytanie o samopoczucie też może być pytanie how is your day? How do you feel? I wtedy idealnie jest powiedzieć I can't complain, nie mogę narzekać. Pamiętajcie, że jeżeli ktoś Was pyta o samopoczucie, warto by było też takim pytaniem odpowiedzieć, czyli zapytać, co tam u niego, and how about you, czy nawet and you. W jakiejś rozmowie, jeżeli chcecie może dać do zrozumienia rozmówcy, że może niekoniecznie się zgadzacie, to zobaczcie, jak fajnie brzmi zdanie that's one way of looking at it. To jest jakaś jedna perspektywa spojrzenia na tą sprawę. Zdarzało mi się widzieć takie zdania w mailach i zobaczcie, one też są uniwersalne. I'll get back to you on that. Wrócę do ciebie z odpowiedzią. Let's talk about it later. Porozmawiajmy o tym później. Wyjaśniając coś też w prosty sposób możecie powiedzieć the thing is. Chodzi o. Albo, nie wiem, jeżeli w firmach zdarzają się jakieś potknięcia, jakieś porażki, jakieś failures, możemy kogoś pocieszyć, mówiąc mu well, it's not the end of the world. Ja wezmę sobie łyczka wody, a Was poproszę o subskrypcję. I już przechodzimy do takich wyrażeń, do zdań, tak zwanego kupowania czasu. Popatrzmy na takie zdanie. That's an interesting question. Jeżeli chcecie się nad czymś zastanowić, zobaczcie, takie też zdanie może być idealne. Let me think about it for a moment. How shall I put it?
How shall I put it? Jak mam to wyjaśnić? Krótkie wyjaśnienie wyrażenia shall. Shall zastępuje nam will i pamiętajcie, jest zawsze do pierwszej osoby liczby pojedynczej i liczby mnogiej, czyli w sumie stosujemy do I i do we. I wouldn't say that exactly. Nie powiedziałbym tak dokładnie. I see what you mean, czyli rozumiem, widzę, co masz na myśli. Zobaczcie, elegancki sposób zakończenia jakiegoś tematu i przejścia do czegoś dalej. Anyway, moving on. I to on tutaj ma znaczenie, bo jakbyście zastosowali samo move, dosłownie znaczy przesuwać coś, a tutaj chodzi o to, przejdźmy do jakiegoś następnego punktu. Let's agree to disagree. Ustalmy, że się nie zgadzamy. Jeżeli chcecie się już odciąć, zakończyć jakąś dyskusję, jakieś spory, to jest ciekawe. Tak naprawdę jest to idiom. That's water under the bridge. To już jest przeszłość. Idiom. That's water under the bridge. Let's focus on what we can do now. To też wydaje mi się, że jest takie przejście do następnego jakiegoś etapu. Wyrażenie, o którym już wspominałam wcześniej, które uwielbiają Anglicy, to jest wyrażenie at the end of the day. Koniec końców. At the end of the day we will sort it out. Czyli finalnie sobie z tym poradzimy. Troszkę to wyrażenie at the end of the day, mam wrażenie, jest podobne do takiego false friend eventually, finalnie, w końcu. Pamiętajcie, że to nie oznacza ewentualnie. I jeszcze chciałam Wam pokazać te wyrażenia, te zdania w jakiejś praktyce na żywo. Przygotowałam taki dialog. Zobaczcie, dialog to jest taki small talk w pracy. James: morning Alex, have you seen the latest update from the client? Alex: yes, I have. That's a good point actually. We might need to rethink the timeline. James: right, the problem is they added 3 extra features. Alex: well, it's not the end of the world. We can still manage if we shuffle things around. James, let me think for the moment. Maybe we could move the design review to the next week. Dajcie znać, czy stosujecie, czy będziecie stosować takie wyrażenia, które pomogą Wam wybrnąć z każdej sytuacji. Mam dla Was jeszcze jedno ogłoszenie. Jeżeli ktoś chciałby pracować indywidualnie ze mną, chciałby podjąć tą decyzję i ruszyć z kopyta ze swoim angielskim, to w komentarzu pod filmem, tam macie mojego maila, można do mnie napisać, ja Wam odpiszę. A ja tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Pa!